Jeśli tak jak ja nie oglądacie rozgrywek esportowych, to pewnie zdziwi was, że NAVI nazywa pozycję na mapie cyferkami. Normalnie ta pozycja to długa, ale NAVI mówi na nią 5 lub 15, a to jest short, a gracze NAVI mówią na tę pozycję 7. W sumie, jak tak sobie pomyślisz, to nauczenie się takich nazw pozycji jest naprawdę przydatne. Eliminuje to problem braku znajomości ich nazwy w różnych językach. O ile oczywiście nasi sojusznicy potrafią wymówić angielskie nazwy literek. Oraz kolejny problem, czyli niektórzy gracze nazywają różnie pozycje na mapie. W tym wypadku, gdyby Valve ustandaryzowało wszystkie miejscówki cyferkami, nie byłoby tego problemu. A ponadto nasz rosyjski znajomy nie używałby jakichś dziwnych nazw, których nie rozumiemy, bo są w jego języku. Nawet gdybyśmy bardzo często trafiali na Rosjan, to tak czy siak wystarczyłoby się nauczyć po prostu wszystkich cyferek, powiedzmy do 30 i już byście wszystko rozumieli. Wow, to może być takie proste. Co myślisz o cyferkach zamiast nazw pozycji? Używasz ich lub będziesz od teraz używać? Napisz w komentarzu. Dziękuję.